No i słuchajcie, udało się ustawić zbieżność w tym samochodzie, mimo że poprzedni zakład twierdził, że nie da się, to uznałem, że jednak dam szansę komuś innemu. No i rzeczywiście dostałem z polecenia info o lokalnym zakładzie, który robił po prostu mojemu tacie ostatnio w samochodzie zbieżność i mówi: słuchaj, spróbuj tam, podjedź tam. I rzeczywiście panowie powiedzieli, że te śruby oczywiście, że się dały ruszyć z tyłu, bo poprzedni zakład twierdził, że śruby z tyłu są nie do ruszania, są do wymiany razem z tulejami w wózku, co okazało się bzdurą. Także przede wszystkim tył został zrobiony, a podobno jak się ustawia tył, to się tu rozjeżdża przód. Nie jest to zbyt proste auto, jeśli chodzi o ustawianie zbieżności, ale panowie po godzinie zabawy podołali i auto jest zrobione i przede wszystkim jest gotowe do mojego nowego challenge'u. Myślałem, że nie uda się tym samochodem tego zrobić, że trzeba będzie właśnie te tuleje czy śruby wymieniać. Na szczęście nie trzeba tego robić, więc auto jest sprawne, ma nowe opony, jest gotowe do drogi, żeby jechać właśnie do Kołobrzegu. Więc zobaczę kiedy, ale w tym tygodniu na pewno będę tym samochodem cisnął na mój EV Baltic Challenge do Kołobrzegu właśnie. I prawdopodobnie jednak mimo wszystko okaże się ten samochód pierwszym autem, które ten test właśnie pokona.